Tematu dzisiaj jest dla nas bardzo dziwne. Czas, który tutaj traciliśmy i Państwo traciliście, a są ważniejsze tematy przecież, jest dziwny, tym bardziej, że dowiedzieliśmy się wczoraj o zamiarze likwidacji szkół w powiecie łowickim. Oburzenie, zresztą były tu nauczycielki z tej szkoły, myślały, że na ten temat będzie rozmowa. Nawet nie próbowaliśmy głosu zabierać, bo by nam nie pozwolono na ten temat na pewno dyskutować. Ale jest to sprawa dużo bardziej paląca niż ta sytuacja personalna pomiędzy panią Ewą Kotarską-Furman a panem Figatem. Martwimy się długiem w szpitalu rosnącym i tym, że być może to ma, nie wiem, czy doprowadzić do prywatyzacji, czy do przekształceń. Jest to wszystko dla nas bardzo dziwne. Dziwne jest dla nas to, że niewykorzystana jest sytuacja wielkiego sukcesu wyborczego P S L u, jakim był awans pana Bejdy, bo trzeba wyprowadzać medyk. Ta sprawa nie jest załatwiona. Trzeba wyprowadzać medyk i przeprowadzać koło Synteksu, likwidować szkołę. To wszystko są jakieś informacje szczątkowe. Niewiele wiemy, ale poprzez Państwa, bo inaczej z nimi nie da się rozmawiać, bo widzieliście, że kończą dyskusję i wnioski składają o skończenie dyskusji. Za, przy Państwa pomocy chcielibyśmy się dowiedzieć i opinia publiczna w Łowiczu, się, żeby się dowiedziała, żebyście zadali panu staroście, członkom zarządu, członkom P S L u pytania, co się dzieje z łowicką oświatą, bo oburzenie jest bardzo duże w tej chwili. Co się dzieje ze szpitalem, bo jak wiemy, strajki mają być w całej Polsce, ale sytuacja w Łowiczu jest specyficzna. Nie po to tutaj obecny starosta Janusz Michalak i my razem z nim pracowaliśmy nad tym, żeby oddłużyć ten szpital, żeby w tej chwili e, takie sprawy się działy. Nie wiem, czy koledzy chcą jeszcze coś dodać na ten temat, ale nie chcemy się zajmować sprawami personalnymi, tylko chcemy, e, chcemy tego, żeby szkoły były w powiecie łowickim, żeby ludzie pracy nie tracili, bo to jest podstawa.